Ja pierdolę, zżygam się, kurwa, zaraz! Jego jebana mać, ja pierdolę, kurwa! Rozjebie coś zaraz, naprawdę! Ci ludzie są kurwa niedojebani.
Jak on mnie widzi? Jestem w krzaku, nie? I tu jest...
O, warta nie ma?
Nie ma warta. No bo właśnie...
Aha. O, no nic nie poradzimy, no to no.
What? Co?
Zobacz, mnie też tu widzi już pan.
No.
Warda mi postawił na twarz.
Ale oni się świetnie dogadują, aż się tego miło słucha, wiecie?
To jest warto, nie? Na twarz mi warta postawił. Niestety. Dobra, poddajmy to. Jak mamy tak grać, to nie ma sensu kompletnie, bo oni będą nas solo wyłapywać.
Dobra, poddajmy to i wypierdalam, ja pierdolę, nie mogę słuchać takiego pierdolenia.
To szkoda jest czasu po prostu.
A poddajmy to, cały czas nas wyłapują, kurwa, solo. Uwu, ojej, ja pierdolę, mają wardy, snajpią mnie, uwu. A wszystko widzą, kondomy. Ja pierdolę, grasz w grę, graj w grę.
A to właśnie ciekawe, czy tam oni trzymają piątkę całą do grania?
Gra, kurwa, bierze jakiegoś widza, kurwa, z brązu,
Wydaje mi się, że to piątka jest, no.
To wygląda.
który kurwa nic nie robi i się dziwi, że przegrywamy.
Ale to nie są goście z Silvera i to jest najbardziej kurewskie w tym wszystkim, wiesz.
Ja pier kurwa dole!
To jest taką, to są takie gówna, co
No nie są, nie są.
Na chuj takie coś!
grają w tą grę, kurwa, od dziesięciu lat i nie mają za, za grosz honoru, no nie?
To może ja sobie, nie wiem, podłączę chomiki pod kurwa pięć komputerów czy cztery, będę grać z chomikami, będę mówić, Jezu, oni w ogóle nie wardują.
I to jest właśnie najgorsze. Goście na naszym poziomie by się rozpierdolili, zobacz, a teraz spierdalamy, kurwa.
Źle.
Dobra, nie ma problemu.
A ja, ja w sumie mogę iść mida albo supporta.
Nie.
Bez różnicy.
To supporta możesz iść, dobrze, raczej zagracie tam, bo...
O, to pójdę z Lolą, pójdę z Lolą. A ty będziesz, będziesz tam pomagał na bocie <laughs> i będzie Giga Trio.
No, tu akurat będzie dobrze kończyć akurat. No, będę wjeżdżał tam i niszczył.
No.
Uuu, ale mam słupka. Mm, czy piekę makowce na święta? Nie, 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 nie. Ja tylko pieczę dupa po rankedach czasami.
Kurwa, o, ten co zrobił, dawaj go. Kupi. Ojej.
Creepy mnie zablokowały.
Siemka, jakie ciasto polecasz na święta? U mnie na stole zawsze makowiec, pozdrawiam, uśmiechnięta buźka.
Ale fart, kurwa, ale fart.
Makowiec zawsze. U mnie, wiesz co, ja lubię, moja babcia mazurka piecze na święta zawsze. Nie makowca. A jak u ciebie makowiec, spoko, spoko. Jak tam masz kodzik rabatowy, to spoko. Mogę przelogować, nie? Ja nie mam z tym problemu. Tylko nie wiem, czy chcę, wiesz, ja nie wiem, czy on nie gra. O, Inter. Albo nie, on mnie zabił, czaicie? To było kurwa śmieszne, to było kurwa, to nawet nie było śmieszne. Ja już jestem głodna po prostu. Fajny czempion, nie? Możesz wejść pod tureta, nie użyć żadnej umiejętności i mnie zabić.
A nie. A nie, to zrobiłem. Idę, ale będę za jakieś za godzinę będę.
Ej, to było niezłe. Dobra, to było kurwa niezłe, to było niezłe.
S. Pierwszy załóż sukienkę? Chciałbyś. Mam skarpety świąteczne. To powinno wam wystarczyć. Ja nie jestem mi mistrzem zakładania superaśnych outfitów. To i tak szczyt szczytu, że mam skarpety i sweter. Chuj wam w dupy. Zjeby. Cioty. No, kurwa, wszystkich was ogram. Jeszcze jakieś kurwa ganki.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh!
Mam pytanie, czy sprzedałabyś za piętnaście złotych PayPalem?
Sprzedam to ci lepę w pysk, kurwa, skończ! Jak tą dziwkę zbanować? Jungle Girl, moja psycha krwawi, ktoś na czacie J D spami, dawaj duo, bosny za nic, toksik straszny, ale Jungle Girl, nocą wściekła bestia, non stop liga, nie od święta, jak nie idzie to monsterka, dobra laścik jeszcze.